W ostatnim czasie wszystko nabiera nowego znaczenia. Już kiedyś nagrałam film o lesie. Nie mam mikrofonu, więc może być słabo. Mam nadzieję, że coś się nagra. O lesie i o tym, jak gdy gubisz zasięg, możesz odnaleźć siebie. I w lesie możesz być bez... <laughs> Paradoksalnie w lesie zdejmujemy maski. Maski, które nakładamy w życiu codziennym i odkrywamy siebie takim, jakim jesteś naprawdę. Szczególnie, jeżeli nie masz przy sobie telefonu, nie słuchasz muzyki, nie jedziesz rowerem ze słuchawkami na uszach, tylko jesteś gdzieś w ciszy sam ze sobą. A dzisiaj to wszystko nabiera podwójnego <laughs> znaczenia. Bo las to jedno, jedno z jedynych miejsc, gdzie możesz być bez maski. Gdzie możesz oddychać wolnością, gdzie możesz doładować baterię, gdzie możesz być sobą i odnaleźć siebie, więc polecam Wam szczególnie w te piękne jesienne dni odnajdywać siebie w lesie. Niezależnie oczywiście postaram się nagrać dłuższy odcinek na tematy, których mam play, playlistę, ale jestem w lesie, więc stwierdziłam, że nagram dwa zdania dla Was, żeby nagrać cokolwiek, żeby się zameldować i żeby coś tam Wam przypomnieć. E! I jeszcze chciałam Wam przypomnieć, że nawet jak się wydaje, że jest brzydka pogoda i pada deszcz i za oknem jest fuj fuj, to jak się wyjdzie do lasu, to, to nie ma tak naprawdę brzydkiej pogody w lesie, bo zawsze można coś fajnego odkryć. I zawsze można odkryć pokłady spokoju w samym sobie, które gdzieś giną w zamkniętych pomieszczeniach. Pozdrawiam Was serdecznie i załączam kilka widoczków z lasu. Niestety mój aparat jest dosyć słaby, więc nie jest tak pięknie jak na żywo. Pa, pa!
Ładnie wygląda? Prawda, że ładnie wygląda?
Prawda. <laughs>
Kaka.
Kaczka. Kaczka. Dobrze.
Może ktoś się wspinał na drzewo i zgubił kawałek sznurowadła.
Z pewnością.
Da.
Ja.
Wygląda jak sznurowadło.